Cześć wszystkim. <laughs> Powiem od razu, że ten film będzie krótki, dlatego że po pierwsze ciężko mi jest mówić, a po drugie nie mam tutaj za wiele nic do pokazania ani do powiedzenia. Bateria mi pika, muszę zmienić. O nie, widzę, że druga bateria też niestety nie jest w pełni naładowana, ale no, ten film nie będzie mm, zbyt długi. Kilka słów mam do powiedzenia. Zaczynając w ogóle od tego, bo, e, bo tak, e, większość z moich widzów nie korzysta z Instagrama, więc nie wiecie o tym, że jestem chora. We wtorek wieczorem dodałam filmik na Instagramie, relację, w której pokazuję mm, e, test z dwiema kreskami. Dokładnie ten test. <clears throat> Czekajcie. Trochę to było pokazane w formie żartu, bo był pod choinką ten test jako przedwczesny prezent świąteczny. No i na tym teście są dwie kreski, co oznacza, że e, mam kowida. E, dużo osób myślało, że jestem w ciąży i gratulowaliście mi. Ja z początku nie wiedziałam, o co chodzi, kiedy dwie pierwsze osoby napisały, że gratulacje. E, I pomyślałam, że trochę dziwne, że gratulujecie mi choroby, no ale okej. Ale później zczaiłam, że chodzi o to, że mm, dwie kreski, nie? No to, to faktycznie wygląda jak test ciążowy. To nie jest test ciążowy, to jest test na COVID. Kreski są dwie. Mam kowida. Będę sapać, bo czuję się, jakbym przebiegła maraton. I o ile we wtorek czułam się jeszcze tak w miarę, kiedy dodałam tą relację na Instagrama, ale po kilku godzinach po prostu zaczęło mnie łamać w kościach i było mi słabo. Tym razem miałam oznaki dosłownie wszystkiego. Bolało mnie, bolały mnie kości, było mi słabo, było mi duszno, miałam gorączkę, zawaliło mi zatoki, nudności. Tym razem w ogóle z tymi nudnościami walczę do teraz. Popijam sobie tak, jak popijałam w ciąży, nie widać tutaj, wodę z imbirem. Do tej pory, dzisiaj jest piątek, czuję się strasznie, jestem bardzo słaba, Tak naprawdę nic mi nie pomaga i, i nie wiem, co jest grane. Jezu, znowu mi bateria miga, wiecie co, muszę, e, muszę poczekać, aż naładują się obie baterie i dopiero się podłączę. I to by było na tyle z moich przedświątecznych, nawet nie pamiętam, kiedy to nagrywałam, około świątecznych wypocin. E, choroba mnie rozłożyła i nie miałam siły po prostu dokończyć tego filmu. Plan był taki, no, żeby dodać film przed świętami, ale się nie udało. E, póki pamiętam teraz, bardzo, bardzo dziękuję Wam za wszystkie życzenia świąteczne i noworoczne. E, nie zdołałam na wszystkie odpisać, no po prostu nie było to możliwe, było tego tyle. E, ale teraz dziękuję wszystkim tym, którym no nie udało mi się odpisać. Doceniam. Zawsze jak czytam komentarz, to staram się kliknąć serduszko albo przycisnąć lajka, dając tym samym znać właśnie, że komentarz przeczytałam. No ale tak jak mówiłam, nie na wszystkie, a właściwie na większość zazwyczaj nie odpisuję. Słuchajcie, COVID dopadł mnie tym razem. Nie wiem, czy to jest przez to, ale straciłam brew. <laughs> Ja się śmieję, ale ja mam nadzieję, że to mi odrośnie. Ta brew, ja mam pomalowane. Szczęście jest takie, że kilka lat temu, wiele lat temu, zrobiłam sobie makijaż permanent, permanentny, permanentny brwi. Gdybym go nie miała, to po prostu nie miałabym brwi. Nie wiem, czy to jest przez koronę, co się stało, nie mam pojęcia. Zapisałam się do lekarza na wtorek. Dajcie znać, czy mieliście też takie pokowidowe objawy, bo ja się przeraziłam. Któregoś dnia, to było kilka dni temu, poszłam, wykąpałam się i tak patrzę w lusterku, mówię, kurde, czy mi wyblakła ta brew, jakoś mi czegoś tu brakuje, jakoś mi tak za jasno. Patrzę, przejechałam dłonią, włosy po prostu mi wypadły. E, część była siwych, w ogóle posiwiałe, jak, no jak to zobaczyłam, to mówię, nie, wie, nie wierzę, po prostu nie wierzę, tak jakby w kilka godzin to się stało. E, I wypadły mi brwi, dosłownie ja tutaj, to co widzicie, to jest pomalowane, tutaj widać, że mam brwi, a tu po prostu ich nie mam. Mam kilka, zostało mi dosłownie tutaj kilka brwi. Tu, o, nawet się odbija światło. To jest pomalowane. Tutaj nie ma brwi. Więc ja mam nadzieję, że mi to odrośnie. Tak czy siak, e, czytałam właśnie, że to może być tarczyca i tarczyca może też ten trądzik, bo cały czas go mam, więc e, we wtorek bodajże, na pewno w przyszłym tygodniu, chyba wtorek, e, mam wizytę u swojego lekarza rodzinnego i będę ją też prosiła, żeby pomogła mi Dostać się do tego szpitala na operację, bo słuchajcie, to co, co oni wyprawiają, to jest naprawdę nie do pomyślenia, karygodne. Dzwoniłam cztery razy i za każdym razem słyszę to samo, czyli że albo oddzwonią do mnie, albo yy, lekarz do mnie oddzwoni, albo właśnie pielęgniarki z informacją, bo ja chciałam zapytać, czy w ogóle, kiedy ta operacja będzie, co będzie to za operacja, czy ona będzie tutaj w Stavanger, czy ona będzie w Bergen robiona, czy oni już postanowili, bo endometrioza to jedno, ale na wizycie, którą miałam w sierpniu, lekarz powiedział, że prawdopodobnie też będą zszywać mi tą ścianę brzucha, którą mam, wiecie, ten rozstęp mięśnia prostego, że to też przy okazji laparoskopowo będzie zrobione, więc nie wiem w dalszym ciągu nic, minęło pół roku i, i nie wiem nic. Dlatego nowy, nowy rok, nowa ja, jak to się mówi, ja się śmieję, że to już widać, pełno ludzi na siłowni, wiecie, ja sprzątam siłownię i, i śmieję się codziennie do siebie, bo ludzie fajnie, że mają zapał oczywiście, e, i dlatego ja się śmieję, że ja też w tym roku będę nowa ja i, i, i nowy rok i, i wszystko będzie nowe i, i będzie fajnie. No tak sobie postanowiłam, że e, w końcu czas, czas coś zmienić, czas wszystko zmienić, więc nowy, nadchodzący rok to będzie czas, mam nadzieję, dużych zmian na lepsze. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Postanowiłam, że jednak się podłączę, bo moje dziecięcie tam na kanapie zasnęło. Wstał dzisiaj Adaś o szóstej. Tutaj mi huczy w tle, bo gotuję obiad. Pokażę wam właściwie nic, nic specjalnego, ale fajne takie ala nuggetsy. Eee, no i plumknęło mi, telefon mi plumknął. Eee, życzenia świąteczne, no i P S, czekam na nowy filmik. <laughs> I przyznam się, że nie miałam w ogóle w planie, czekajcie na chwilę, wyłączę. Nie miałam w ogóle w planie filmiku dodawać, mimo tego, że coś tam gdzieś tam nagrałam, jak już widzieliście. No ale jak widzę taką wiadomość, no to, to nie mogę, <laughs> nie mogę nie dodać, bo wiem, że czekacie. Ehm, nie, nie chciałam dodawać. O, tutaj was postawię. Dobra, już wyłączam to. Tu mi strzela. No bo po pierwsze, zobaczcie, jak wyglądam. Trochę mało sylwestrowo, bo dzisiaj w ogóle jest Sylwester. Dzisiaj jest sobota. Eee, I tak średnio mam ochotę się pokazywać w takim stanie. Oprócz tego oto.
Także jak widzicie, u mnie całkiem, całkiem sylwestrowo. E, ale tak stoję i sobie myślę, gotując, że nawet jakby ktoś mi dopłacał, nigdzie bym nie wyszła, nie, nie chciałoby mi się, wiecie, teraz tych wszystkich loków nakręcać, full make-upu, czerwonej szminki i wyjściowej sukni. W ogóle w życiu nigdy, dlatego cieszę się. Zamówiłam sobie sushi na dzisiejszy wieczór i tak będę celebrować po swojemu, wchodzić w nowy rok. Czekajcie, no tutaj jest ciemno, tak na pół ciemno. Dlatego nawet z jednej strony się cieszę, że Adam teraz mi zasnął, bo mm, może doczeka w końcu pierwszy raz do jakiejś fajerwerki, sztuczne ognie. Ja zim, zimne ognie co prawda mam, e, ale no nie wiem, zobaczymy. Jak, jak dotrwa do północy, to odpalimy zimne ognie, a jak nie, to, to też całkowicie spoko, bo w ogóle mi to nie przeszkadza. E, teraz jest chyba godzina szesnasta, więc ja sobie zjem na spokojnie obiad, włączę sobie Netflixa, Adaś wtedy się obudzi, wtedy on zje obiad, mam nadzieję. No i wieczorkiem e, przed dwudziestą muszę to sushi odebrać. I tyle. Na koniec jeszcze tego filmu chciałam Wam życzyć, albo czekajcie, <laughs> czy się nie spali. Aha, miałam Wam pokazać, chyba obiecałam, tak? Może ja mam A D H D? Nie, nie wiem, czasami mi się wydaje, że ja mam A D H D, a czasami mi się wydaje, że mam tyle myśli na myśli, że za bardzo rozbiegany mózg. No nie wiem. Chyba jestem trochę za spokojna na A D H D. Yy, zdejmę na... Czekajcie! Tak to wygląda. Trochę jest przekłamany kolor, bo one nie są takie zjarane, ale wiecie, jestem w kuchni. Kroimy na kawałki kurczaka, przyprawiamy. Ja dałam paprykę czerwoną, sól i pieprz. No i obtaczamy w tym cieście naleśnikowym. A naleśnikowe ciasto robimy w taki sposób, że dajemy trochę mąki, jajko jedno i trochę mleka, no i trochę soli. I tak na rozgrzany ogień później to wszystko wrzucamy. I taki fajny, taka fajna odmiana e, dla kurczaka. Prosty sposób, a bardzo dobre. Trochę takie nuggetsy. Teraz może sobie rozplątam. Oh yeah. To jest, to jest taka nowa, nowy trend, sylwestrowa fryzura. Zobaczcie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim to będzie y, hit. A więc życzę nam wszystkim E, żebyśmy mieli odwagę żyć tak, jak chcemy. Dużo czasu marnujemy na życie takie mechaniczne, automatyczne, pod kogoś, dla kogoś. E, jeśli Wam to sprawia przyjemność, jeżeli chcecie tak żyć, to okej, właśnie o tym mówię, żeby każdy żył tak, jak chce, tak jak czuje i jak potrzebuje. Tego życzę. Krótkie życzenia, ale bardzo ważne moim zdaniem. I na tym skończę ten film, bo mi obiad stygnie. <laughs> Taki polski, o, z chusteczkami Pampersa, żebym mogła się wytrzeć. Happy New York, jak to moja mama mówi. <laughs> Trzymajcie się. Pa!